Siemaneczko, z tej strony Hobbystyczny Rolnik. Dzisiaj was zapraszam na kolejnego vloga, też z drugiej pracy. Czyli jesteśmy dzisiaj w John Deere. Dzisiaj będziemy uprawiać wapno, wymie-, znaczy mieszać wapno z glebą. Co nieco zostało rozrzucone. Proszę bardzo. Wapno leży. E, przyjechałem właśnie na pole, zakładam kamerę tak szybko. Założę kamerę tak bez przerwa-, przerywania. Ja muszę co? E, wypychać, dobra, czyli do góry, ok. Żeby górne zęby były w górze. Agregat nie wiem jaki to jest, czy to jest Unii, czy to... Jakie to marki? Dobra, zobaczymy teraz, jak to wyjdzie. Hmm. Muszę ruszyć do przodu i do tyłu, więc ja tutaj to ustawię i zaraz się z-, usłyszymy na jakiejś tam rozmowie. Yy, bo na razie ciężko będzie mi się skupić, więc do usłyszenia. No i jesteśmy już, działamy, drugi przejazd, poustawiałem sobie w komputerze wszędzie e, czterometrowy agrofaktory, agregat. Ja tam mówię agregat, nie wiem jak wy to na, na to mawiacie. Mieszamy dzisiaj wapno, e, co wczoraj zostało rozsiane. Lecę dwanaście na godzinę, e, tysiąc sześćset obrotów. Spalanie wynosi, czekajcie, nie, nie zwróciłem ile spalania wynosi, zaraz wam powiem. Ale myślałem, że w kół, raz przy razie będę jeździł, ale chyba w kółko będę jeździł, bo lepiej to będzie, mi się zdaje, yy, mi szło, niż tak raz przy razie, bo to dużo kręcenia jest. I dobra, yy, spalanie na obecną chwilę wynosi dwadzieścia litrów na, no dwadzieścia litrów na godzinę. W godzinę robię, mam zrobić cztery przecinek siedem hektara, więc hmm, to wychodzi pięć razy cztery to jest wychodzi dwadzieścia. pięć razy pięć dwadzieścia pięć, więc pięć litrów na hektar. Dobrze liczę? Jak źle liczę, to poprawcie mnie. Jak dobrze, to fajnie.
Tutaj, gdzie taki był pesz, widać, no zaraz będzie słychać. O, najważniejsze, że wapno jest wymieszane, e, zruszone. Fajna wilgoć <laughs> jest pod spodem, ale tylko zruszona ziemia, bo zobaczcie moment, dopiero co jechałem, a już jest sucho. Więc słabiutko to wygląda, słabiutko. A nie zapowiadają na jakiekolwiek opady, więc ee, no będzie ciężko. Zapowiada się kolejny rok, znaczy nie kolejny, drugi e, rok przerwy było i znowu mamy, co zapowiadają suszę, więc tutaj będziemy jeździć do końca i podnosić. Nie będę podnosił jak tam, bo wtedy mi wyjdzie poprzeczniak kolosalny, duży. O nie, jeszcze raz przyjedzie, bo wtedy mm, ładnie zakończę pole, a tak będzie mi źle zakończyć pole. Mamy do zrobienia dzisiaj około ośmiu czy dziewięciu hektarów, już pamiętam. Była myśl mandamka lub e, właśnie rozsiewacz. Oj, rozsiewacz, mówię, agregat. No popadło na agregat, zobaczymy. No trochę się przypycha. Nie ma co oszukiwać. Ale myślę przód, tył, przód, tył. No, elegancko. No trochę przymały jest to agregat, bo John Deere'a w ogóle go nie czuję na dobrą sprawę. Sobie śmiga bez problemu. No ale robimy tym, co mamy. No bo, bo szczerze mówiąc, mówię, Damian uprawę robi, robi uprawę uproszczoną i naprawdę rzadko kiedy się używa tego agregatu, ale mówię, do wymieszania, taką, żeby przylecieć, zrobić, to jak najbardziej e, odpowiednia maszyna. No nic, to widzimy się po prostu na kolejnym tam polu, czy po prostu później, co nie?
No jeszcze coś tam wam nagram, póki widno. Mamy już godzinę dwadzieścia pięć szóstą. E, uprawiłem już trzy siedemdziesiąt pięć hektara. No nie są to duże kawałki. E, dopiero tutaj obok e, będzie największy kawałek, więc tutaj się będzie pięknie latało. Ogólnie dobrze idzie, nie ma co narzekać. Najgorzej przy miezach, ale to tak wyszło jak wyszło. Nic nie zrobimy. Ale z, e, tutaj rozbijemy to wszystko. No wiadomo, poprzeczniak, to to, to tamto. I to wszystko tak schodzi, co nie? Jeszcze przewód cały czas mi wyskakiwał, okazał się, że jest trochę krótki, musiałem go przełożyć w drugą, s-, drugą sekcję. Jak można to tak nazwać. Mam nadzieję, że tak nie za długie filmiki robię, bo będę musiał wycinać. A szczerze, e, ja to tak nagram, e, do rendera tego, do programu wrzucam, żeby to wszystko złączyć. YouTube i tyle. Nie bawię się jakieś obróbki i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie znam się i nie mam czasu na takie rzeczy. Jeżdżę na biegu C, półbieg czwarty, mówię dwanaście na godzinę, tysiąc sześćset obrotów, dziewiętnaście litrów na godzinę, cztery i osiem hektara. No, to powiedzmy te cztery hektary na godzinę niech zrobię. Więc wynik dosyć dobry. Nie, nie lubię tych agregatów, wiecie dlaczego? Bo te zęby są zadarte, jakby były jak w bronach, proste. Myślę, żeby tak się nie pchało, to jednak przy te, te zęby przytykają ten agregat. Ale i tak e, robi robotę i tak. No tutaj nam chodzi jak najmniej wyjechać w pole, e, a dobrze zrobić. Myślę, że jak do siewów nie będzie padać, to, to będzie Lipton. To nie będzie trzeba poprawiać.
No ten tydzień mam w ogóle ciężki, bo codziennie po robocie tutaj do roboty i sam muszę też u siebie ogarnąć. Więc słabiutko, słabiutko. Ale dobra, powiem wam szczerze, że więcej tako, co to wam mogę opowiedzieć. O Johnem mogę powiedzieć. No John Deere z dwa tysiące trzynastego roku, sześć R sto czterdzieści, z przednim, z amortyzowaną przednią osią. Szczerze mówiąc, jakiegoś tam full wypasu nie ma, klima. Najlepsza skrzynia jaka chyba jest w John Deere'ach. Yy, oświetlenie, wiadomo, brakuje tylko tu i tu, nie ma pełnego trzysta sześćdziesiąt. No i chyba tyle, szczerze mówiąc. Nie wiem, co to jeszcze mogę opowiedzieć o tym John Deere. Trzy wy-, wy-, wyjścia hydrauliczne. Szczerze mówiąc, no i chyba tyle. No dobra, panowie i paniewki. Ja tutaj działam i pracuję. My widzimy się oczywiście gdzieś tam kiedyś przy następnym vlogu. Yy, obstawiam, będą jakieś to opryski możliwe, albo regulacja yy, opryskiwacza, ale to już mówię. To już wszystko wyjdzie w praniu, więc do zobaczenia i usłyszenia do następnego vloga. Trzymajcie się, pozdrawiam.